Więc jedna mam dla ciebie.
No to mamy, po scenie, po mikrofonach, po kiełbie, po wszystkim. O wow. O wow, o wow. Po mikrofonie, po scenie, po jajkach. No i teraz jak się. No, uwaga, uwaga, no, no, no. Panowie, panowie, panowie. Dobrze, czy będziemy w stanie zrobić face to face'a? Będziemy w stanie zrobić face to face'a? To jest bardzo ciekawe i zaskakujące, bo Kamil zawsze okazywał szacunek. Tutaj na koniec wyleciał z taką akcją. Dobrze, panowie, podejdziecie do face to face'a? Spróbujmy. Ale odsuńcie się, panowie, odsuńcie się, tak? No, face to face. Ej, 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 ej! Dobrze. Dobrze, face to face.
Zobaczymy szacunku.
Ej, ej, ej! Dobrze, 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 panowie, ja was, jakby zostańcie na scenie, każdego z was, zostańcie, w sensie, Kamil, zacznę od ciebie. Przepraszam. Bardzo, bardzo niestandardowa rzecz, spodziewali się wszyscy, że ty będziesz tym, który będzie okazywał szacunek. Wyleciałeś tutaj z taką akcją, czy nie uważasz, że troszkę stracisz w oczach ludzi przez taką akcję na koniec?
Znaczy nie, po prostu mojemu przeciwnikowi po prostu brakuje jaj i jedno dla niego po prostu ma, nie? I tyle.
Okej, rozumiem. Lukas, podejdę do ciebie, chodź, chodź, chodź. No chyba się totalnie tego nie spodziewałeś. Zazwyczaj tutaj jesteś jajcarzem, a tutaj taka akcja.
No, zobaczymy, niech on lepiej zje sobie te kiełbasy, żeby jutro miał siły.
Dobrze, panowie, spróbujemy ostatni raz face to face i face to face do publiczności. Panowie ochroniarze, proszę was. Spróbujmy to zrobić, a już jutro. O! No tego się naprawdę nikt nie spodziewał. Zazwyczaj to Lukas robi sobie żarty. Do publiczności, panowie, do publiczności. Już jutro spotkacie się w klatce. O, ludzie sobie zadają pytanie, co było pierwsze, kura czy jajko? Odpowiedź brzmi Kossakowski.